Farah! Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Uciekł, Farah!
Hadir!
Farah!
Hadir!
Przestań!
Ty zawszony!
Przestań, Farah!
Kundlu!
Stop!
Gdzie jesteś? To był Hadir. To on ukradł gaz. Przepraszam, kapitanie, nie wiedziałam.
Hej, nie mogłaś tego wiedzieć.
Już dobrze, Farah. Złapiemy go.
Musimy stąd spieprzać. Szybko!
Mój brat zawsze chciał walczyć bez zasad, a teraz złamał wszystkie.
Hadir udał się na północ. Przy wzgórzach przechwycili go żołnierze Al-Qatali.
Poszedł z własnej woli?
Nie wiemy.
Przykro mi, Farah.
Twój brat
Jest terrorystą.
to amerykański agent współpracujący z terrorystami.
Hadir nie chce z nami walczyć. Mógł zabić wszystkich, kiedy ukradł gaz, ale tego nie zrobił.
Skąd wiesz?
Byłem tam. Chciałem temu zapobiec.
Dlaczego nic nie mówiłeś?
Myśleliśmy, że to Al-Qatala. Nie wiedziałem, że to on.
Teraz wiemy. Ruszamy za nim w pościg.
Idę z wami.
Będziesz polować na brata.
Nie jest moim bratem. Już nie.
Barkow wyznaczy za niego nagrodę.
W takim razie dorwijmy go pierwsi.
Jeśli coś się spieprzy, wybuchnie wojna z Rosją.
Więc niczego nie spieprzmy. Hmm?
To zły pomysł, Farah.
My zajmujemy się swoimi.
Zwykle znaczy to coś innego.
Ale nie tutaj. Farah idzie z nami. To nie prośba.
Okej. Macie zgodę na likwidację. Wszyscy. Okej, odprawa. Nasze materiały potwierdzają, że Hadir miał pozostały kradziony gaz, kiedy skontaktował się z najbrutalniejszym porucznikiem Al-Qatali, Rzeźnikiem. Śledziliśmy ich pojazdy do osiedla domów w górach Akrus, uznawanego za fortecę Wilka.
Alex i Farah zostaną w odwodzie, by potem posprzątać. A Bravo 6 poprowadzi oddział szturmowy, znajdzie i zabezpieczy chemikalia, odbije Hadira i zabije wilka.
Jesteśmy na miejscu. Gasimy światła.
Dorwijmy drania. Dowódca do 3-1. Trzymaj się w pobliżu i czekaj na rozkazy.
Zrozumiano, dowódco.
Tragarz 1, widzę cel. 15 sekund.
Zrozumiano, jedynka. Noktowizory, panowie. Ruszamy. Grzesznik 1, osłaniaj. Widzę. Grzesznik 1-1 osłania.
Wszędzie czysto.
2-4 i 2-6. Czekamy tutaj.
Czekamy przy bramie, sierżancie. Wysadzamy wejście. Udało się.
Wchodzimy drzwiami.
Front po prawej, czysto.
Lewe drzwi twoje, sierżancie.
Trzy niezidentyfikowane osoby.
Zrozumiano, trójka.
Boczna ściana sforsowana, przechodzę na tył.
6-3, przy tylnych drzwiach. Parter czysty.
Przyjąłem. Zbliżam się z drugiej strony.
Sierżancie, wyłączmy prąd. Zgaśmy typom światło.
Wyłączam prąd.
Pierwsze piętro. Za mną. Czekaj tutaj. Tak jest. Idź przodem.
Przechodzę na pierwsze piętro.
Mam ruch. Drzwi po lewej.
Dwóch zostało, sprawdzam po lewej.
Ręce, ręce!
Do wszystkich, mamy niezidentyfikowaną kobietę.
Przyjąłem, kapitanie.
اسمعني هلا، روح هلا.
عددهم كبير، لازم نستسلم.
نحن نخاف من الموت. Czysto. Jeden zabity, jeden niezidentyfikowany cel.
حل تاني.
Zrozumiano.
ما في حدا تاني، ما في حل تاني، ما في حدا تاني.
Zabezpieczam.
Uwaga, lewo, lewo. Idę do środka.
Ja też.
Pudło, nie widzimy VIP-a.
Przyjąłem, Kyle. Zapalmy światła i rozejrzyjmy się, panowie.
Pobudka!
Oddział Bravo, zbiórka na parterze. Dowódca do 3-1.
Odbiór.
Potrzebujemy cię na miejscu. Zbierz dane.
Przyjąłem.
Garik, czekamy na ciebie w holu.
Płyty do torby, dokumenty do pudeł.
Jeszcze trochę tego mamy.
Prawdziwa kopalnia złota.
Do roboty, do roboty!
Nośniki danych mają niski priorytet. Oznakować i odłożyć.
Wysoki priorytet mają wszelkie telefony komórkowe. Wyłączyć do wora.
Do roboty!
Chyba się nie zmywamy.
Nie, chcą mówić. Posłuchajmy. Spokojnie, puść go.
Oddajcie mi syna! Dziękuję.
Jesteś bezpieczna. Moi ludzie was ochronią. Gdzie jest wilk?
Herbaciarnia. Podziemia.
Dziękuję. Pilnujcie ich. Herbaciarnia, za mną.
Do wszystkich, Bravo przemieszcza się do herbaciarni. Tunele. Otwieraj, Kaj.
Będziemy jak krety. Do wszystkich tunel w budynku numer 2. Wchodzimy.
Dobra, wchodź włazem.
Pójdę przodem.
Powodzenia.
Jesteśmy tuż za tobą.
Echo 3-1 do Bravo 06. Wejście do tunelu zawalone. Co u was?
Odcięło nas. Jesteśmy zdani na siebie.
A jak za dawnych czasów.
Tak, ale nie jesteśmy sami. Teraz jesteśmy w jamie wilka. Pułapki z linkami. Schyl się.
Rozbrojona.
Zachowaj ten granat. Powoli. Są wszędzie. Głosy.
To byłaś ty?
Nie, ale wiedzą, że tu jesteśmy. Musimy ominąć tę pułapkę.
Rozbrojone.
Kolejna pułapka. Ostrożnie. Idź, Alex. Osłaniam cię.
جهزوا حالكم، يلا لشوف. صاروا هون!
Po prawej.
Jeden uciekł.
Ostrzeżę resztę. Idziemy dalej.
Pułapka rozbrojona.
Przyjąłem.
جايين لهون، خليك.
Widzę jednego. Lewa wnęka.
Idę w lewo.
Uwaga na górze.
Lewa czysta.
Mam ścieżkę po tej stronie.
Za tobą!
Czuję zapach paliwa.
هم هون! اشعل النار!
Pułapka, cofnij się! Nic ci nie jest. Musimy ominąć tę pułapkę.
Nic. Chyba możemy się przeczołgać.
Alex, po co ją tu przyprowadziłeś?
Przyszłam tu z własnej woli.
Odejdź! Nie jestem w stanie tego wziąć.
Chodź z nami, Hadir!
Nie! Teraz już na to za późno.
Pokaż się, a zginiesz!
Farah, proszę! Ci ludzie chcą nam pomóc!
Jesteś kłamliwym zdrajcą!
Mylisz się! Zobacz!
Hadir!
صاروا هون! يلا!
Hadir!
في حدا هنيك، روح نبه التانيين.
Są tam.
روحوا لعند امهاتكم. شيفون. قنبلة احتموا.
Oflankujesz go?
هن هون.
Idę! Alex, tu jest dziura. Ostrożnie. Alex!
Nic mi nie jest!
Idę tam do ciebie!
Nie! Idź za Hadirem! Znajdę drogę na górę!
Uważaj tam na siebie!
3-1 do 06, odbiór. Do wszystkich tu Echo 3-1 nadaje na ślepo. Cel wciąż jest w tunelach, śledzę go.
هذا هو كل البنزين.
Świat zachodni wierzy, że jesteśmy na sprzedaż.
اشعل النار!
To oczywiście nieprawda.
راحت عليكم!
Potęga! My jesteśmy tylko kupcami. Bierzemy broń i zachowujemy ją na zachód. Ale to my jesteśmy jej panami, a nie na odwrót.
Muszę znaleźć drogę do góry.
Łatwo jest zginąć za to, w co się wierzy. Walczyć bez żalu, bez litości. To jedyna droga, by stać się prawdziwym żołnierzem. Planujemy ataki, by pokazać im Sadik prawdę. Nigdy nie poddamy się obcemu mocarstwu.
Muszę coś podstawić.
Ma to swoją cenę. I z radością opłacimy ją krwią, krwią naszych wrogów.
Muszę uciec przed tym ogniem.
Każda kropla przelanej w zemście krwi to triumf.
Nie mogę tu zostać. Muszę znaleźć drogę do góry. Muszę znaleźć drogę do góry.
Ogień się rozprzestrzenia, muszę wyjść.
Alex! Alex, ciągnij! Trzymam cię!
Dzięki, siostro.
Tędy.
To twoje dzieło?
Bywacie z daleka, ale nie ma tu tego, czego szukacie.
Dokładnie. To wilk. Tuż przed nami.
Macie tylko mnie. Jestem tylko bojownikiem o wolność.
Bojownikiem o wolność.
Ma na sobie bombę.
Nie uciekniecie. To koniec. Twój brat potrzebował pomocy. Ma wielkie plany. Zabicie mnie go nie powstrzyma. Nawet ja go teraz nie powstrzymam. Za późno, pan.
Wciąż odlicza. Musimy ją rozbroić, Alex. Pomóż mi.
20 sekund.
Przetnij przewód dokładnie, kiedy dam znać. Nie wcześniej.
Dobra.
Zielony przewód. Za 3, 2, 1, tnij!
Zielony, dalej.
Żółty. Za 3, 2, 1, tnij!
Żółty przecięty.
Ostatni jest czerwony.
Są dwa czerwone.
Ten na górze. Za 2, 1, już!
Przecięty.
Rozbrojona. Dobra robota.
Ech, udało się. Dzięki tobie. Skąd to umiesz?
Lata ćwiczeń.
Tyle lat. Do wszystkich tu Echo 3-1 nadaje na ślepo. Bingo. Główny cel zabity w akcji.
Alex! Słuchaj, cieszę się, że ty to zrobiłeś.
Szkoda, że nie możemy go zabić drugi raz.
Dzięki, stary.
Gratuluję, dobra robota. Chętnie usłyszelibyśmy brzęk kieliszków do szampana, ale to musi poczekać. Hadir i jego nowi przyjaciele są w ruchu.
Czyli gdzie?
Wszystko po kolei.
Nie wiemy, czy to jego przyjaciele.
Generał by się z tym nie zgodził.
Norris, prosiłam, żebyś...
Powiedz im, Laswell. Albo ja to zrobię.
Dowodzenie zmieniło status wojsk Fary.
A możesz to powiedzieć bardziej po ludzku?
Znaczy się, że trafili na listę.
Jaką listę?
Listę organizacji terrorystycznych. Rozkazałem moim Marines traktować wojska Fary jako wrogów.
Co? To nasi sojusznicy.
Już nie.
Niech pan trzyma swoich leszczy na krótkiej smyczy, pułkowniku.
Albo co?
Albo sam na nich zawiśniesz.
Kate, ci ludzie potrzebują naszego wsparcia.
Nic więcej nie możemy zrobić.
Możemy i to sporo.
Mam dość wysłuchiwania, kim są moi przyjaciele.
Alex, nie.
Wracam do Urzikstanu. Zostanę z siłami Fary.
To, co robisz, jest nielegalne.
W sumie wszystko, co robimy, jest nielegalne.
Tylko to, co ważne. Masz tu przyjaciół.
Ty też.
Dziękuję. Za wszystko.
To jeszcze nie koniec. Zaufaj mi.
Jak zawsze.